Prokuraturą, sądami dalej kierują zbrodniarze komunistyczni. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Ponieważ jesteśmy źle zorganizowani i nie jesteśmy solidarni. Od czasu okrągłego stołu każdy idzie osobno w tą rocznicę. I my tu robimy krok, konieczny, niezbędny krok ponad podziałami. Bo przecież różnimy się tutaj. Są kombatanci i młodzi. Są narodowcy i piłsudczycy. Ludowcy, chadecy, ludzie o różnych poglądach, o różnych życiorysach i o różnych koncepcjach Polski. Ale łączy nas wspólne poczucie, że chcemy elementarnej sprawiedliwości. I jest wielkim sukcesem, że zaczynamy tą drogę razem w tą rocznicę. I trzeba wyciągnąć dzisiaj dłoń, bo idziemy pod willę Jaruzelskiego do innych środowisk, klubów Gazety Polskiej, Solidarnej Polski, do wielu innych środowisk, żebyśmy chociaż na początek w tej prostej sprawie potrafili razem domagać się sprawiedliwości. Jeżeli pójdziemy razem i solidarnie, to tą sprawę wygramy i oczyścimy polskie instytucje, filary państwa polskiego z komunistycznych zbrodniarzy. I po to żeśmy się zebrali i dlatego zapraszamy wszystkich do przejścia na Ikara pod willę Jaruzelskiego. Razem zwyciężymy!
Kiedy w Polsce ogłaszano stan wojenny dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, byłem w Australii. E, wtedy to był już trzynastego grudnia. Także sercem byłem w Polsce, ciałem tam. Pojechałem do Australii w poszukiwaniu wolności. Wróciłem do Polski w poszukiwaniu wolności. Ciągle tej wolności szukam. Nie będę dłużej mówił, natomiast chciałbym zaintonować nasz hymn. Coś, co nas wszystkich Polaków łączy. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Zapraszamy na marsz.